Jan Brzechwa, Sroka. Siedzi sroka na żerdzi i twierdzi, że cukier jest że mrówka jest większa od,
Słony, wrony,
że woda w morzu jest,
sucha,
że wół jest lżejszy niż,
mucha,
że mleko jest, że żmija gryzie, że raki rosną na,
czerwone, ogonem, dębie,
że kowal ogień ma,
w gębie,
że najlepiej fruwają, że najładniej śpiewają,
krowy, sowy,
że bocian ma dziób zamiast,
głowy,
że lód jest,
gorący,
że ryby się pasą,
na łące,
że trawa jest,
blaszana,
że noc zaczyna się,
z rana,
ale nikt tego wszystkiego nie słucha, bo wiadomo, że sroka jest kłamczucha.
kłamczucha.
Czytała Ilona Grabowska.
Lena Grabowska.